Cześć Wam w programie Młodzi w Kościele. Staram się przybliżyć nam wszystkim tutaj ideę towarzyszenia, która ma pomóc nam w duszpasterstwie dzieci, nastolatków i ludzi młodych w Kościele, tak aby oni mogli rzeczywiście masowo znowu uczestniczyć w życiu Bożym. Więc dzisiaj chciałem odpowiedzieć na pytanie, jak długo ma trwać towarzyszenie? To pytanie jest, można powiedzieć, złożone, ponieważ zależy ono od misji i celu towarzyszenia, który wpisuje się bardzo mocno i bardzo, tak powiem, utożsamia towarzyszenie z grupą i z tym, co grupa chce przez siebie wyrazić. Na podstawie mojego doświadczenia w kompanii Jonatana założyłem, że towarzyszenie będzie trwało przynajmniej 15 lat. Dlaczego? Dlatego, że celem grupy jest to, aby uformować świetnych liderów, którzy będą rozumieli Kościół, którzy będą potrafili zakładać długotrwałe relacje oparte na przyjaźni, którzy będą szli za wizją Bożą, którzy będą rzeczywiście mieli serce dla Pana Boga. I założyłem, że formacja lidera, który w przyszłości ma budować Kościół, będzie trwała około 15 lat. Stąd też towarzyszenie w kompanii Jonatana właśnie względem celu postawionego w ramach funkcjonowania grupy trwa, można powiedzieć, tak długo, chociaż jak przekonuję się wraz z mijającymi latami, a minęło już ich 7, jest to czas niezwykle interesujący i budujący mnie jako osobę dorosłą, jak i innych, którzy w tym procesie czynienia liderów biorą udział. Więc nie ma co mówić, że jest to długo, bo jest bardzo, bardzo interesująco. Jaki jest cel i misja Twojego towarzyszenia? Jeśli ją odkryjesz, jeśli ją sobie zdefiniujesz, wtedy będziesz mógł powiedzieć, czy mogła powiedzieć, jak długo ma trwać towarzyszenie. Z tym Was dzisiaj zostawiam. Do zobaczenia z Bogiem.